For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, siema, z tej strony Optimus i dzisiaj sobie porozmawiam o najnowszej aktualizacji jeden kropka zero kropka osiemdziesiąt siedem, która się, e, jakby tak powiedzieć, no, nazywa Rex Totius Britanniae. E, no, to jest nawiązanie do nowego K V K, formatu K V K, o którym tam już wspominali podczas rocznicy dwudziestego drugiego października, czyli, e, zaraz dzień po tym, jak wy ten filmik otrzymacie, czy dzień przed tym, jak filmik otrzymacie, będzie, jakby tak powiedzieć, e, no tutaj wgrywana aktualizacja, ona gdzieś tam potrwa gdzieś koło trzech godzin, będzie gdzieś o szóstej U T C, czyli ósmej, o ósmej rano nasz czas, czy gdzieś o jedenastej będzie ona, mm, powinna już być gotowa, pewnie jak to Lilith zawsze wygląda, jak to u niej wygląda, jest to nieco dłużej. E, oczywiście dostaniemy tam jakieś nagrody i tak dalej, i tak dalej, ale zobaczmy ogólnie może tutaj, co w każdej, jakby tak powiedzieć, rzeczy się dzieje. Zacznijmy od pierwszego podpunktu, czyli zupełnie nowa opowieść sezonu podbojów. Król całej Brytanii. Weź udział w inger-, inger-, ingerencji treści pioniera dla tegorocznej kluczowej opowieści. Przed rozpoczęciem rejestracji do opowieści odbędzie się kilka wydarzeń poprzedzających. Bystre oko, szybka ręka, zmi-, zmierz się z nowymi łamigłówkami, wygraj z czasem. Pewnie to jest coś tego typu, jak układaliśmy puzzle na czas i tam mieliśmy trzy poziomy, gdzie zdobywaliśmy nagrody, czyli klasyka. E, drugie, e, pie-, pie-, drugi podpunkt tutaj będzie pierwsze uderzenie. Przez ograniczony czas on z-, może wyprowadzić nowego legendarnego dowódcę wikingów, znakomitego Ragnara Lodbroka. Czyli przypuszczam, on będzie do wykorzystania, tak żebyśmy mogli sobie coś tam w nim, mm, gdzieś, e, pograć albo się tam gdzieś tam powie pewnie na mapie, bo on ogólnie, zaraz o tym, e, też wam, e, jakby tak powiedzieć, o tym opowiadałem w filmiku, mm, dużo wcześniej na temat Ragnara. E, on niestety nie będzie dostępny od początku, e, gry wszędzie. On będzie dostępny tylko na jednym formacie K V K. Tutaj na początku dostaniecie, żeby go wypróbować pewnie. E, tylko nie wiem, czy to w, w samej, e, w tym nowym, em, K V K, bo są podpunkty tego sezonu podboju, czy ogólnie wszyscy go będą mogli tam wypróbować na chwilę. Tu jest ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć, bo tutaj to tak jakby tak to jest podpunkt do, e, całej opowieści sezonu, nowego sezonu podbojów. E, tak, tak mi się zdaje, że tak to jest, e, powiązane. E, Runicze objawienia, wybierz pytanie, a nast-, następnie wylosuj runy futrzak, aby poznać odpowiedzi. Podziel się swoimi wynikami, aby zdobyć nagrodę. Czyli jakiś, ale taki, mm, nie quiz, tylko taki, e, evencik, e, związany pewnie z jakimiś odpowiedziami, gdzie będziemy mogli się tam dzielić różnymi, e, naszymi, e, wynikami. Tak mi się to tak, to tak wygląda. E, nie kojarzę ogólnie tego runicze objawienie, to jest chyba coś nowego, albo po prostu ja tego już nie pamiętam.
Kluczowe słowa na czacie. Podczas wydarzeń poprzednich możesz zdobywać nagrodę. Kiedy danego dnia pierwszy raz użyjesz kluczowego słowa fabularnego na czacie król całej Brytanii, Palomanga, Graid, Wikingowie, Anglicy. A, czyli tam jak coś napiszę na czacie, czyli z automatu można dostać jakieś gry. Znaczy nie gry, tylko nagrody. Ciekawe. Hmm. W samej opowieści doświadczymy mnóstwo nowych mechanik. Wybór prowincji początkowej na podstawie pozycji w rankingu. Wydarzenia dzień poprzedzający krucjatę. Każdy obóz będzie po kolei wybierał prowincję początkową. Mercję, Wessex, Anglia Wschodnia lub Northumbria. No fajnie, ogólnie podoba mi się taki K V K w stylu Wikingów i w ogóle Anglików, jak to było walki. Jeżeli ktoś z was oglądał serial Wikingowie, czy też yy, Zaginione, czy Zaginione Królestwa, tak to chyba się nazywało? Yy, gdzie grał Uhtred, już nie pamiętam, ale beka serial. No albo Wikingów Valhalla, no to są takie, wiecie, filmy, gdzie e, jeżeli ktoś oglądał z tym fanem, to spodoba się właśnie taki typ K V K, no i samo to, że tu Ragnar będzie, gdzie no fani Wikingów będą wiedzieć, dlaczego ja tak reaguję na słowo Ragnar, bo w ogóle, że ten dowódca będzie może kiedyś dostępny tak przy normalnej grze, to będzie cudnie. E, no ale no, samo to, to już napawia, wiecie, taką e, no chęcią zagrania tego. Manewry, w modyfika- w zmodyfikowanym systemie manewrów możesz użyć ich punktów do zak- zakupu nowych manewrów, stworzenia kombinacji, które wzmocni twój wyjątkowy styl gry. Nowe manewry będą dodawane do sklepu manewrów w miarę postępu Kroniki Zaginionego Królestwa, czyli ta, coś tam takie, ale manewry, może to być coś takiego jak na e, Throne Strategy Games. Nie, nie grałem nigdy manewrów, więc nie wiem. Rajdy na grody po całym Zaginionym Królestwie rozsiane zarówno są wikińskie, jak i angielskie grody. Napadaj na te należące do wroga, aby zdobyć cenne nagrody. No, coś fajnego, coś nowego i coś fajnego, więc ciekawe, jak to będzie wyglądać. Artefakt znakomity dla Ragnara Lodbroka. W określonym momencie Kroniki Zaginionego Królestwa otrzymasz unikalny artefakt Miori... Mignoro stworzony dla znakomitego Ragnara Lodbroka. Jeśli używasz tego przedmiotu, to wszystkie umiejętności znakomitego Ragnara Lodbroka wpłyną na każdy typ jednostek. Tak, tam chyba jak on ma jakiś, jak dobrze pamiętam, jak opowiadałem w filmiku, tam jak używamy ten specjal, ten, tego artefaktu, ma tam też niektóre yy, statystyki podbustowane. Więc fajnie, że coś takiego. No i oni to wszystko łączą z, z tym eventem Halloween, o którym wam mówiłem jakiś czas, że się będzie pojawiał w końcu października. To było do przewidzenia oczywiście. Na wydarzenie Święty Tegoroczny Halloween. Straszliwie wspaniałą serią wydarzeń. Czar czarodziejska zaduma. Modlitwa Esmeraldy. No to jest coś, co mi się lubi najbardziej, jeżeli ktoś zbiera materiały, macie jakieś tam dużo rubinków odłożonych, macie tam mm, jakieś pieniążki na to wszystko, no to trzymajcie i, e, i korzystajcie z tego, bo tutaj będzie można naprawdę fajnie wykręcić fajne nagrody. Nigdy jakiego życia nas zatrzyma, może twój los wkręcę się odmieni. Kolejka, kolekcja Esmeraldy, ukończ siedem dni zadań, aby zdobyć lśniące monety życzeń. To właśnie są do tej, jakby tak powiedzieć, do tych te monety, które będziemy mogli sobie kręcić tam w kółko Esmeraldy, lub też oczywiście kupować za pakiety. Ochrona zaopatrzenia. Dostarcz zaopatrzenie bezpieczne do wioski, ochronić własną, własność mieszkańców. Czyli pewnie będziemy tutaj chronić naszymi oddziałami Byczka Fernando, tylko indywidualnie, nie w jakimś tam nowym evencie Silk Roadowym, tylko w, jakby tak powiedzieć, wersji własnej, czyli to, co już widzieliście u mnie na kanale, jest taki odcinek z tego, nie po to mi tam cudnie, ale jakoś poszło. <laughs> No jeżeli to będzie podczas K V K, to jeżeli nam to podczas K V K, podczas K V K nam to gdzieś tam wyjdzie, ja będę, będę bardzo zadowolony, bo wiecie, technologia swoje zrobi, nie? Z właśnie Triumvirat wchodząc trzy dru drużyny wchodzi jednak, to zostanie hegemonem Grecji. Nie pamiętam tego. Kurde, wiem, że coś takiego było, ale nie wiem, czy ja to grałem, czy nie. No, będę, jak, jak będzie o tym, jak będzie podsumowanie tego patcha, jak będzie już to wgrane, będę wam o tym robił filmiki, to na pewno o tym wspomnę, ale kurczę, nie pamiętam. Droga ku wielkości, kup klejnoty, aby przywołać swojego ulubionego dowódcę. No, tutaj będziemy za klejnoty, czy tam będzie pewnie około dwudziestu k rubinów, jeżeli mm, kupimy, to będziemy mogli tam zdobyć chyba gdzieś około czterdzieści czterdzieści pięć główek, jak dobrze pamiętam. Dowódcę, którego oczywiście wybierzemy. On, on chyba musi być, jak dobrze pamiętam, musimy go mieć go odkrytego, e, chociaż po prostu przywoła, przywołanego, żeby móc w niego tam potem te główki inwestować. Szczegóły znajdziesz w kalendarzu wydarzeń. Niektóre wydarzenia będą dostępne tylko w regionach, gdzie występują królestwa, mają co najmniej dwadzieścia dni. No wiadomo, tam te łącze K D, nie? Nagrody za te odsłony wydarzenia Droga ku Wielkości nie będą zawierać Shadżary, Aldur i Chongyonga. Wow, ale słabo. Wow, to jest słabe. Nagrody, że nie, nie będą... Dlaczego? Droga ku wielkości. Wow, to jest bardzo słabe to. Jak słabo. Przecież już jest dostępny. Shadżara jest ciąg. Dlaczego nie można go wykorzystać? Przecież powinien być normalnie. W innych dowódcy jak wychodzili, to było. To, to jest, jaki to jest bullshit, nie? Wow, to jest bardzo słabe, no bo nie będziemy mogli na przykład Shadżarę sobie tam zaznaczyć, albo Cheongyonga, żeby go zmaksymalizować, tylko ci, co mają złote głowy, tam będą w to w, w ten, a nie będziemy mieli szansy, żeby go pusznąć, wiecie, jako free to play albo mid spenderzy, nie? Czy low spenderzy. To jest słabe, nie? Lead to jest bardzo słabe zagranie, nie? Pa, fu, masakra, słabo, słabo. Yy, zmienny system V I P, dodano V I P dziewiętnaście, nowy V I P, V I P, a także będzie, będzie jeszcze bardziej zaawansowany poziom S V I P i sklep S V I P. A tak to też wzmocnienia aktywne skrzynie, specjalne pakiety dla różnych poziomów V I P. Po osiągnięciu poziomu V I P możemy odebrać dekoracyjne efekty miasta, teleportacja miasta, marszu oddziałów i inne ekskluzywne elementy kosmetyczne. Czyli to, co już wam o V I P-ie nagrywałem oddzielny odcinek, tutaj to też od razu wrzucili. Czyli, po, e, czyli będziemy to już mieli po tej aktualizacji dwudziestego drugiego października. E, P, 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 no to będzie przed naszym otwarciem strefy szóstej, więc no, niektórzy będą pewnie tam kozakować z nowymi efektami. Po aktualizacji systemu V I P zachowa wszystkie z niej wykonane przedmioty V I P, ponadto nadwyżka punktów V I P zostanie zwrócona w formie przedmiotów przesłanych pocztą. Ok.
Nowa funkcja przepustki wa- wakacyjnej. Po rozpoczęciu sezonu podbojów królowie będą mogli wydać przepustki wakacyjne zarządcom w swoim królestwie. Jeśli odbiorca zaakceptuje taką przepustkę, jego stan zmieni się na, waka- na, na wakacjach do końca sezonu. Zarządcy na wakacjach nie będą wliczani do wyniku dobierania przeciwników dla swojego królestwa. Wejście do zmiany królestwa będzie dla nich możliwe, ale nie będą mogli opuścić prowincji początkowej swojego królestwa. Czyli to będzie coś takiego, tak jak wam mówiłem, jeżeli na przykład powiedzmy ja mam taką sytuację w K V K, że nie będę aktywny, nie dam rady grać, nie będę mógł na przykład mm, być yy, na walkach, a nie chcę, żeby mm, by moja siła i kapeki były wliczane do dobierania, to król będzie miał możliwość przyznania takiego biletu. Czyli ty w tym, w tym momencie, i, i słuchajcie, to jest fajne z jednej strony, bo ty w tym momencie grasz recovery K V K. Grasz sam recovery K V K, bo e, dostajesz taki bilet, będziesz mógł wejść do strefy czwartej, ale nie będziesz tam się mógł chyba, z tego co pamiętam, nie będziesz mógł się e, nabywać honoru, będziesz mógł chyba zbijać sobie barbarzyńców, sobie tam, wiadomo, te, te wszystkie inne pierdoły, z, zbierać surowce, będziesz po prostu jakby tak stał obok, jakby na takim backupie, yy, którym nie wejdziesz jakby z ławki, tylko po prostu będziesz widział, co się dzieje, ale będziesz sobie w tej strefie czwartej i będziesz sobie zbierał. Fajna chyba rzecz, nie? Mi się zdaje, że to jest fajne, że ktoś na przykład nie może grać, zgłosi to królowi wcześniej, słuchaj, nie będzie mnie, nie dam rady, nie chcę, żeby mnie dobierało, pyk, bilecik, wakacje, see you later, alligator. W ogóle jak, jak coś takiego będzie na wakacjach, nie? Kiedy my tutaj w Polsce mamy wakacje, wiecie, że ciężko się gra K V K o Polskim Królestwo, bo już w ogóle kiedy to wypada wakacje, no to takie coś, super, super opcja, naprawdę fajna, fajna, moim zdaniem bardzo fajna opcja. Wkrótce rozpocznie się kolejny turniej w Kanionie Zmroku. Po aktualizacji rozpocznie się nowe wydarzenie turnieju w Kanionie Zmroku. Sprawdź kalendarz wydarzeń, aby poznać konkretne terminy i zaangażowanie królestwa. No ciekawe. Rodzaj mocy będą w wydarzeniu zależą od tego, czy twoje królestwo jest w sezonie przygotowawczym. Więcej szczegółów znajdziesz w zasadach wydarzenia. W tym wydarzeniu królestwa zostaną odebrane grupy po cztery, w zależności od sezonu. Turniej jest podzielony na następne etapy preselekcji. Głównie wydarzenia reprezentacji czempiona. Uczestnicy zostaną wybrani na podstawie łącznej liczby punktów w Kanionie Zmroku. O, coś fajnego, coś nowego w kanionie. To będzie moim zdaniem fajne. Nie wiem, czy, kurczę, nie wiem, czy pamiętacie, ale ja kiedyś wam opowiadałem, że na, jak grałem na trzy zero dziewięćdziesiąt, wprowadzili coś takiego, że y, był kanion Zmroku i tam y, chyba z dwóch czy czterech królestw najmocniejsi się bili jakby w takim, y, jakby tak powiedzieć, tabelce, jak macie na lidze Ozyrysa, gdzie każdy się bił ze sobą i tam najlepsi dochodzili do finału i tam się sobie toczyli sobą walkę i z, z tych czterech królestw, które się przygotowali do K V K, jeden był wybierany najlepszy gracz. U nas to wygrał akurat Quadra na trzy zero dziewięćdziesiąt, ale on zdobywał tam jakieś tam główki, no oraz pokazywał siłę swoich dowódców i tego, jak prowadzi konto. Więc jeżeli coś takiego by tu wprowadzili i coś takiego było normalnie między czterema królestwami, super. Dodatkowe nagrody. Ele, easy peasy.
Aktualizacja kryzysu na Ceroli. Dodano nowego wodza do pokonania. Ohydną alchemiczkę Mamę Marach. O Jezu, znowu coś nowego, znowu będzie płacz, jak to zrobić. Dodano wskazówki strategiczne dotyczące nowych umiejętności wroga wprowadzonych w trybie legendarnym. Okej. Nowe opowieści o dowódcach. Dodano nowe opowieści o Bjornie Żelazobokim, Haraldzie Trzecim Srogim. No tak, wikingowie wchodzą, więc syna Ragnara i Haralda trzeba, syna Ragnara i tam, nie wiem, czy wuja, czy króla Haralda, nie pamiętam jak tam Harald Trzeci Srogi wyglądał, to był chyba król, tak? Eee, no to trzeba tutaj, wiadomo, rozwinąć te w ogóle całe tam e, kwestie wikingów. Zapytać dowódcę wędrujących po twoim mieście. Dowódcy, z którymi można rozmawiać, nie będą stać w pobliżu budynków. Dymki rozmów pod, nad ich głowami zostaną zmniejszone. Po zakończeniu oczekującej rozmów dowódca nie będzie już blokował możliwości stuknięcia w innych elementów. No, jest coś takiego. Co tu mamy dalej? O, trzeci punkt. Ogólnie to jest jakaś taka dość duża aktualizacja. Ogólnie ja takie aktualizacje nagrywam z Pretolem, ale no teraz się nie udało. Wiem, że Pretol tam też troszeczkę odsypia swoje, jakby tak powiedzieć, yy, wszystkie <laughs> wszystkie e, ostatnie ekskawacje, e, eskawacje wieczorami, jeżeli chodzi o grę w Kiwiki, e, K V K, przepraszam, bo będzie mnie poprawiać o to, więc no nie mógł dzisiaj z nami być. No ale wrócimy do meritum. Poprawki w Zaginionym Królestwie. Dodano nagrody dla członków R cztery, R pięć do puli nagród za ranking punktów honoru koalicji obozu. Ta zmiana będzie obowiązywać tylko w Zaginionym Królestwie. Dodano nagrody dla członków R pięć do puli nagród za ranking punktów honoru. Okej. Okej. Okay. Poprawki, okej. To jest fajne z jednej strony. Czy nagrody z R pięć do puli nagród z ranking punktów honoru koalicji obozu. Zmiana będzie, no okej. Yy, tylko, które rozpoczęło się po aktualizacji. Aha, czy dopiero po K V K. Czy u nas tego nie będzie tej aktualizacji, gdzie chodzi o koalicję punktów honoru koalicji obozu. W sezonie drugim podboju z wyłączeniem mini-sezonu zmniejszono liczbę fortec sojuszu, które należy zbudować, aby ukończyć pierwszy rozdział kroniki. O! Czy będzie można lepiej manipulować tym, albo, albo nie będzie można tak manipulować czasem, kiedy na przykład pas for się otworzy. Yy, aby ukończyć rozdział kroniki Zaginionego Królestwa, ta zmiana będzie obowiązywać tylko w Zaginionym Królestwa, które rozpoczną się po aktualizacji. W sezonie podboju liczba punktów honoru wymaganych do serii wyczynów bojownika potęgu, potęgi, potęga Królestwa będzie teraz zależeć od określonych warunków. Sprawdź zasady, aby poznać konkretne warunki. Nie? No, to coś mi tutaj klikło i... Aha, bo tam jakiś raporcik wszedł. Wróćmy tutaj do tego. Będzie teraz zależeć od określonych warunków, sprawdź zasady, aby konkretnie warunki wymagania. Ok. W sezonie trzecim i sezonie wiadomości na czacie będą teraz wyświetlać oznaczenia obozu osoby mówiącej. O! Fajnie.
Mm, inne zmiany optymalizacyjne. Optymalizacja wojny w kanionie. Stosowany czas trwania poszczególnych starć, aby był bardziej intensywny i zawa- zawarte. Sprawdź zasady, aby poznać konkretny, konkretny czas trwania każdego etapu. Dostosowano zasady zdobywania wojennych monet i dodano nowe zadania wydarzenia, które mogą wykonać, aby zdobyć wojenne monety. Nie będziesz już zdobywał wojennych monet na zaatakowanie wrogich zawodników, ani za wygrywanie starcia. Nagrody za rozstrzygnięcie dla wygranych i przegranych starcia są teraz takie same, ale teraz zwycięzca strona będzie mogła tworzyć skrzynkę nagród. Teraz możemy udostępnić wartość swojej skrzynki nagród na kanale czatu sojuszu. Zaktualizowane przedmioty, które można zdobyć w sklepie wydarzenia, poprawiono układ niektórych interfejsów, dodana funkcja automatycznego przetwarzania do podróży forum. O, tu ogólnie fajne rzeczy wprowadzają, bardzo fajna aktualizacja. Każdy element uzbrojenia, który zdobędzie podczas podróży, który uzupełnia wybrane warunki, zostanie automatycznie przetworzony. Zmiana w interfejsie dowódców umożliwia dodawanie dowódców do ulubionych poprzez przepięcie ich na górnej liście dowódców. Super, bo będziemy mogli wybrać sobie tych na, najbardziej używamy, a tych słabszych będzie sadzić w dół, niezależnie od tego, jakie oni tam mają powera i tak dalej. To jest fajna opcja. Jeśli proporcje ekranu two, y, twojego urządzenia spełniają wymagania, listę dowódców można rozszerzyć z dwóch do trzech kolumn. Fajnie, nie? Kolejna dobra zmiana życia interfejs moim zdaniem. Oddziały barbarzyńców nie będą już blokować możliwości wyboru miejsca teleportacji swojego miasta. Wow! To jest kolejna fajna rzecz. Jezu, ile to wkurzało, że byłeś na yy, byłeś na linii, masz miejsce, chcesz się zhajsować, nie dasz rady się zhajsować, czy zhajsować, przepraszam, mówię, z World of Warcraft. Chcę też teleportować, nie mogę, bo barbarzyńca tam chodzi, czekam, żeby odszedł, jak nie, albo się kogoś proszę, to zbił. A my po prostu raz pyk i, i się teleportujemy. Super. Eee, to jest naprawdę fajna opcja. Poprawiono umie-, umiejscowienie nazwy królestwa, zaginione królestwa podczas obserwowania innych królestw. Zaginionych królestw tak, aby zasłania ona widoku. Nie zasłania ona, ok. Dodano szerszy poziom wyświetlania widoku strategicznego. Dodano do niego listę bitew, którą pozwala przeglądać informacje o wszystkich trwających bitwach na mapie. O, to też jest fajne. Po aktualizacji ta funkcja zostanie wprowadzona w opowieści Ogień Wojny, czyli w Tide of War. To już zostanie już wprowadzone. Dodano przecież szybkie uzupełnienie, która pozwala odnowić brakujące zasoby podczas badań, budowy lub szkolenia. O, też fajna rzecz. Naprawiono błąd, przy którym rozdzielenie kluczowego przedmiotu rękawice czy gędy bogini dawało niewłaściwe rodzaje materiałów. Fajnie. To jest kolejny plus. Pragniemy y, wiedzieć, co myślisz o aktualizacji i tak dalej. No powiem wam, że ta aktualizacja jest na duży plus. Dużo takich fajnych rzeczy wprowadzają. Dwa, wchodzi event ten Halloween, gdzie tam mamy różne rzeczy do, do, do skorzystania, yy, eventowe lepsze, gdzie naprawdę możemy troszeczkę tam yy, wyjść na plus.
No naprawdę, fajna aktualizacja. Od w sumie lipca, jedna z lepszych aktualizacji moim zdaniem. Przypuszczam, że Pretor by się ze mną zgodził, ale tak naprawdę, od, naprawdę od lipca e, jedna z lepszych aktualizacji, bo ta to była w, teraz chyba w, między wrześniem a październikiem była ok, ale ta już jest taka fajniejsza, naprawdę fajniejsza. W czerwiec, lipiec był najlepszy w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o aktualizację, co tam się w ogóle działo, to w szapobanie. Ale tutaj, no, <laughs> super, naprawdę super. Fajnie, że coś tutaj Lilith robi. Widać, że oni coś robią. To oni tak, powiem wam z drugiej strony, tak już moje na koniec zdania z ten, oni strasznie czują oddech Age of, Age of Empires Mobile. Naprawdę, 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 <laughs> sorry, że tak ten, ale naprawdę oni to czują. Oni muszą to czuć, że coś tu się dzieje na ich plecach, nie? I że im dyszą, nie? Więc <laughs> naprawdę, nie? Bo tym bardziej, że już tam sobie, wiecie, Chizgula, Omniarchiego sobie ściągnęli do nagrywania e, ich tam tych e, filmików z ich, z ich gry, więc no e, dla chłopaków tam jest kasa oczywiście, ale i też fajna zabawa, ale no puf, to jest naprawdę niezłe. Naprawdę ten patrzyk jest fajny. Trzymajcie się, tyle ode mnie. Subujcie, lajkujcie, udostępniajcie mój kanał, pchajmy to dalej. Pamiętajcie, osiągamy tysiąc subów e, i potem już nagrywam normalnie z, z kamerką. E, normalnie będę już e, też streamował z tym. Wchodzimy na inny wtedy poziom. E, dzięki wielkie, e, że jesteście. Dzięki wam, że e, mamy te subskrypcje, przez cały czas to rozwijamy. Mogę też e, później się starać o to, że jak mamy jakieś właśnie ciekawe gry, mamy pro, pre, e, pre przygotowane pre-alfy, ja mogę po prostu do nich się dostać wcześniej, bo niestety wymagają tych subskrypcji, żeby było to tysiąc, żeby mógł na przykład nagrywać. Poza może Rise of Kingdoms, bo tutaj widzę, że jest troszeczkę inaczej. Jak ja dostawałem tam betę do remastered wersji, ale no, jeżeli tak popatrzymy, wiecie, na e, samą grę e, i, i na inne gry tam na przykład wychodzą fajne, chciałbym wam coś pokazać wcześniej, no to nie ma niestety do tego możliwości, bo jest jakiś poziom, a no niestety Age of Empires ma chyba tam jakieś swoje wytyczne, bo nawet deweloperka nie potrafi od dwóch tygodni napisa- odpisać na Discordzie, ale wysyłać zaproszenia do gry potrafią, to jest w ogóle strasznie irytujące. Call of, Call of Dragons mi zirytowało z tymi płatnościami, a, ale tutaj to już też tak, jak się nie wybroją te z tą grą nie poprawili od bety, to te odcinki, które planuję dla was nagrać, to mogą być ciężkie. Naprawdę mogą być dla nich ciężkie, nie? Dzięki jeszcze raz, że jesteście. Trzymajcie się, hej.